Dzień jedenasty otwierania kalendarza adwentowego z RedBulla. Tu mamy jedenastkę. Dobra, jest. O, u. A w jedenastce mamy taki moduł. Proszę bardzo, taki moduł mamy. Widać. Taki modułek. Trzeba go skręcić tutaj. Dobra, i to trzeba. Tak trzeba. Pokazuje, że to musi być tak. Proszę bardzo. Teraz trzeba po prostu to skręcić. I ostatni jest wkręcany. Teraz tylko podokręcam resztę. Dobra. I mamy tutaj pięknie dokręcone. Tak to wygląda. No i co? To widzimy się jutro. Zobaczymy. Może coś jutro jeszcze trzeba będzie skręcać. Do jutra. Cześć.